Mercedes G L E i Range Rover Velar. Testy obu tych samochodów znajdziesz na moim kanale. Linki w opisie pod filmem i w prawym górnym rogu ekranu. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, zasubskrybuj mój kanał i naciśnij dzwoneczek, żeby zawsze dostawać powiadomienia o nowych testach. A teraz zapraszam na porównanie. Porównamy po kolei wygląd zewnętrzny, bagażniki, kanapy, kokpit, systemy inforozrywki i podstawowe właściwości jezdne i terenowe. Mówiłem o tym w teście. Na pierwszy rzut oka Velar wygląda na podniesione kombi. To dlatego, że po wyłączeniu silnika pneumatyczne zawieszenie obniża prześwit, co z kolei ułatwia wsiadanie. Velar ma około dwóch metrów szerokości, czterysta osiemdziesiąt centymetrów długości i prawie sto siedemdziesiąt centymetrów wysokości. Ale szerokość podawana jest razem ze złożonymi lusterkami, które wystają poza obrys auta. G L E ma sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów szerokości, ale jest bardzo pękaty z dołu, więc kiedy samochody stoją jeden za drugim, Velara nie widać. Zresztą G L E jest o wiele dłuższy, czterysta dziewięćdziesiąt dwa centymetry i wyższy, sto siedemdziesiąt siedem centymetrów. Oba auta wyglądają nowocześnie, ale Mercedes jest o wiele bardziej napompowany, muskularny. Na jego tle Velar prezentuje się zdecydowanie bardziej konserwatywnie. Który podoba Ci się bardziej? A teraz zapraszam do bagażników. Mercedes obiecuje sześćset trzydzieści litrów według normy V D, a realnie nad podłogą jest około czterysta pięćdziesiąt litrów, reszta to schowek pod podłogą, który mogą zająć dwa opcjonalne fotele. G L E można bowiem zamówić w wersji siedmiomiejscowej. Warto zwrócić uwagę na płaski próg, co ułatwia załadunek. Z boku jest siatka do przewożenia drobiazgów, są też dwa haczyki na zakupy, gniazdo dwunastowoltowe i przycisk do obniżania tylnego zawieszenia na czas załadunku. Roleta i kaseta z siatką odgradzają przestrzeń bagażową od kabiny pasażerskiej, są ciężkie, ale łatwe do zdemontowania. Mercedes oferuje elektrycznie składane oparcia drugiego rzędu, a nawet wersję siedmiomiejscową, ale w standardzie nie ma nawet prostych cięgien. Trzeba albo sięgnąć w głąb bagażnika, albo złożyć oparcia od strony kabiny pasażerskiej. Za to przy zamykaniu bagażnika można od razu zaryglować zamki. Czujniki bezdotykowego dostępu do bagażnika są w Range Roverach i Jaguarach. Gdzieś tu na rogu. No właśnie, gdzieś tu. Oficjalnie pojemność bagażnika w Range Roverze Velar wynosi sześćset siedemdziesiąt trzy litry. Nad podłogą jest to realnie około czterysta pięćdziesiąt litrów, a miejsce pod podłogą zajmuje dojazdowe koło zapasowe, które w Polsce jest elementem wyposażenia standardowego.
W dodatku jest mierzący około dziesięć centymetrów wysokości próg, który utrudnia ładowanie cięższych przedmiotów. Z boku jest wgłębienie ułatwiające przewóz na przykład kijów golfowych, ale nie ma siatki na drobiazgi. Są za to aż cztery haczyki na zakupy. Demontaż rolety powinien być prosty, ale... no dobrze. Później, kiedy oddawałem samochód, ktoś pokazał mi, jak to się robi, ale nie jest to intuicyjne. Oparcia w drugim rzędzie można złożyć za pomocą cięgien po stronie bagażnika. Ustawienie oparć można też elektrycznie regulować i w ten sposób zwiększyć nieco pojemność bagażnika. Jest przycisk do zamykania klapy, ale nie do ryglowania zamków w całym samochodzie. Ustawienia oparć w Velarze można regulować elektrycznie, natomiast w tym egzemplarzu brakuje sterowania strefą klimatyzacji z tyłu, nie ma też portów U S B, jest tylko jedno gniazdo dwunastowoltowe. Tunel jest wysoki na około dwadzieścia centymetrów i szeroki na jakieś trzydzieści. Jest podłokietnik z uchwytami na napoje, w drzwiach kieszenie, w których zmieszczą się najwyżej półlitrowe butelki. Są też kieszenie w oparciach foteli. Mam sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, fotel kierowcy jest ustawiony dla mnie. Mam około dziesięć centymetrów zapasu przed kolanami. Nad głową mam około osiem centymetrów. Ponieważ zawieszenie obniża się po wyłączeniu silnika, z Velara łatwo się wysiada. W G L E widać różnicę w rozstawie osi prawie trzy metry. To o trzynaście centymetrów więcej niż w Velarze. Mam ze dwadzieścia centymetrów przed kolanami i ponad dziesięć centymetrów nad głową. Tunel jest szeroki, ale znacznie niższy. Jest sterowanie dwoma strefami klimatyzacji z tyłu, to element pakietu Air Balance. Są też dwa gniazda U S B C i miejsce na dwa telefony. Są kieszenie w oparciach foteli, duże kieszenie w drzwiach i uchwyty na napoje w podłokietniku. Nachylenie oparć kanapy nie jest regulowane, ale można taką opcję zamówić. G L E jest trochę wyższy, więc ja już muszę uważać przy wysiadaniu, a osoby niższe będą musiały skorzystać z progu. Od kilku lat Mercedes w kolejnych modelach montuje ten taki wielki podwójny wyświetlacz, który biegnie przez dwie trzecie szerokości deski rozdzielczej. W G L E jest chyba najlepsza integracja tego rozwiązania, bo to wygląda, jakby było tak od początku zaprojektowane, a nie jak gdyby na późnym etapie projektu ktoś dokleił tablet. Podobają mi się przypominające te Saaba takie listewki, które biegną od klimatyzacji przez całą szerokość. Podobne rozwiązanie zastosowano też w Mercedesie E Q C. Wada? Na tych listewkach zbiera się kurz i później trudno je doczyścić. Poza tym jest bardzo solidna zasuwa przykrywająca uchwyty na napoje i schowek na smartfona z ładowarką indukcyjną, dwoma gniazdami U S B C i gniazdem dwunastowoltowym. Do tego duże schowki przed pasażerem i w podłokietniku. Tu kolejne gniazdo U S B C. W drzwiach olbrzymie kieszenie i przyciski do otwierania bagażnika i opcjonalnego haka. Przy okazji Mercedes może holować do dwóch i siedmiu dziesiątych tony, a Velar do dwóch i pół tony.
Kilka słów o systemie inforozrywki. O tym można właściwie zrobić cały materiał, więc opowiem o najważniejszych elementach. Sterować można z poziomu gładzika na kierownicy centralnej, gładzika na kierownicy oraz dotykowo bezpośrednio na wyświetlaczu. Możliwości konfiguracji jest tyle, że warto zapisać wszystko w swoim profilu, który jest później przechowywany w chmurze. Samemu drugi raz tych ustawień nie odnajdziesz. Jest obsługa głosowa z inteligentnym asystentem reagującym na hasło Hey Mercedes. Jest nawigacja z rozszerzoną rzeczywistością, czyli przed manewrem na wyświetlaczu pojawia się obraz z kamery, na który naniesione są nazwy ulic z numerami oraz strzałki, w którym kierunku należy pojechać. Na tle kokpitu G L E ten w Velarze wygląda znacznie skromniej. O ile system inforozrywki sam jako taki podoba mi się, o tyle na tle Mercedesa te wyświetlacze wyglądają mniej nowocześnie, szczególnie kiedy są wyłączone. Wszędzie jest dużo tego czarnego, błyszczącego plastiku, który brudzi się od samego patrzenia. Uchwyty na napoje są małe, schowki są małe, kieszenie w drzwiach są małe. Po przesiadce z G L E zastanawiasz się, czy to Velar, czy może jednak Evoque, który, nawiasem mówiąc, ma poprawiony w stosunku do Velara kokpit. System inforozrywki w samochodach J L R ma zwykle jakiś błąd. W Velarze sprzed dwóch lat zawieszał się w E-Pace, przez ekran biegła pusta kreska, tu z kolei nie działa system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni. Poza tym jest w miarę przyjemny w użyciu, nie jest przesadnie skomplikowany, byle akurat działał. Velar ma jeszcze pokrętło zamiast dźwigni zmiany biegów. Przez jakiś czas kolejne modele Jaguara Land Rovera miały to rozwiązanie, ale ostatnio mam wrażenie, że odchodzi się od tego i wraca dźwignia, nawet jeśli nie ma ona fizycznego połączenia ze skrzynią biegów. Klienci chyba wolą klasykę. Testowy Velar ma pod maską dwustusiedemdziesięciopięciokonnego sześciocylindrowego diesla. Jeździłem wcześniej wersją trzystukonną. Oba silniki mają wysoką kulturę pracy, są elastyczne, ciche, w miarę oszczędne. W mieście wychodzi spalanie na poziomie dziesięciu litrów mniej więcej, w cyklu mieszanym siedem osiem jest osiągalne. Prowadzenie jak na suwa jest dynamiczne, to znaczy Velar lubi zakręty, pewnie bardziej niż jego pasażerowie, a kierowcy Uśmiech nie zniknie z twarzy. Zawieszenie mogłoby być bardziej komfortowe, ale wtedy nie byłoby tyle przyjemności z jazdy. W trybie sportowym można skonfigurować twardość zawieszenia, siłę oporu kierownicy, agresywność reakcji na pedał gazu i wtedy Velar rzeczywiście się zbiera, ale nie zapominaj, że cały czas prowadzisz ważącego dwie tony suwa. Jeśli nie jeździsz często Mercedesami, to pewnie zdarza Ci się szukać wycieraczek w miejscu, gdzie tu jest selektor biegów. I odwrotnie, wysiadasz z Mercedesa, wsiadasz do dowolnego innego samochodu i włączasz wycieraczki. Testowy G L E nie ma oznaczenia, więc sąsiedzi nie dowiedzą się tak od razu, że to trzysta D. Podobnie jak w B M W trzysta trzydzieści, trzy, czy właściwie trzydzieści w tym wypadku, nie oznacza już ani sześciu cylindrów, ani trzech litrów. trzysta trzydzieści D to dwulitrowy diesel o mocy dwustu czterdziestu pięciu koni mechanicznych. Zakładam, że auto z takim silnikiem kupujesz, żeby jeździć po mieście albo toczyć się po autostradzie, niekoniecznie do dynamicznej jazdy po krętych drogach i do tego, w sensie do tej autostrady i do miasta to się świetnie nadaje. Dodam, że wygląd podkreślony pakietem stylistycznym A M G nijak się ma do właściwości jezdnych, bo G L E najlepiej sprawdza się na prostej. Zakręty. W mieście nie poczujesz, że G L E trzysta D ma tylko cztery cylindry. Na autostradzie przy stałej prędkości też jest ok, nic cię nie zaskoczy. Dopiero kiedy próbujesz wyprzedzić, okazuje się, że pedał jest w podłodze, a majaczący przed chwilą na horyzoncie nadjeżdżający z przeciwka samochód jest już bardzo blisko. Realne zużycie paliwa podobne jest do tego w trzylitrowym Range Roverze, więc oszczędzasz na cenie zakupu, ale niekoniecznie na paliwie. Ten egzemplarz wyposażony jest w pakiet wyciszenia wnętrza, w skład którego wchodzą między innymi laminowane szyby z membraną pochłaniającą wibracje, a także opony z wewnętrzną warstwą pianki, która pochłania niskie tony generowane podczas toczenia. Wyciszenia jest znacznie więcej, ale najważniejszy jest końcowy efekt. Wewnątrz jest prawie tak cicho jak w Rolls-Royce.
Nawet zastanawiałem się, czy Mercedes nie zastosował takiego generatora ciszy jak w Fordzie Mondeo w Vignale, ale nie. A żeby tej ciszy nie przerywać głośną rozmową, mikrofony wyłapują głosy z przodu i wzmacniają przez głośniki z tyłu i na odwrót. Słychać tylko delikatny pogłos, ale nie taki jak w Skodzie Kodiaq. Velarem jeździłem w terenie w teście, nie mam wątpliwości co do jego zdolności terenowych. Samochód w trybie offroadowym ma dwieście pięćdziesiąt jeden milimetrów prześwitu, kąty natarcia i zejścia około dwudziestu dziewięciu stopni, a kąt rampowy dwadzieścia cztery stopnie. Głębokość brodzenia to sześćdziesiąt pięć centymetrów. Jedyne, co może go powstrzymać, to drogowe ogumienie, ale i tak radził sobie o wiele lepiej niż B M W X pięć z pakietem offroad. Tu kąt rampowy okazał się niewystarczający i musiałem zmienić miejsce, w którym testowałem podjazd. Mercedesa G L E można doposażyć w pakiet techniczny offroad, wymaga domówienia też zawieszenia Airmatic, więc w sumie taka przyjemność kosztuje czterdzieści pięć tysięcy złotych. W każdym razie z pakietem offroadowym kąt natarcia to dwadzieścia siedem stopni, a zejścia dwadzieścia dziewięć stopni. Głębokość brodzenia z pakietem offroad do sześćdziesięciu centymetrów. Testowy egzemplarz nie ma ani pakietu offroad, ani nawet bardziej zaawansowanego napędu na wszystkie koła, więc pod wzniesienie, które Velar pokonał w końcu z łatwością, Mercedes wjeżdża z trudem. Testowy G L E kosztuje czterysta tysięcy złotych, Velar czterysta sześćdziesiąt cztery tysiące. Biorąc poprawkę na różne jednostki napędowe i brak pakietu offroad w Mercedesie, Range Rover jest de facto nieco tańszy. Oba samochody mają swoje mocne i słabe strony. Miałbym problem z wyborem. A który z tych dwóch suwów Tobie bardziej przypadł do gustu? Daj mi znać w komentarzach pod filmem. Jeśli Ci się podobało to porównanie i chcesz oglądać ich więcej, daj łapkę w górę i podziel się tym materiałem ze znajomymi. Dzięki za odwiedziny i do zobaczenia następnym razem.